Słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć. Felka Scania będzie teraz u mnie stała przez parę dni, może przez parę miesięcy. Ktoś mu po, po przyczłapkę rozpierdzieli bulbulatory i jeszcze mu walnął bez alternator zaworów. Także sorry Felek, ona u mnie stoi. Jakieś dwa, dwa miesiące ona musi stać u mnie. Znajdź sobie jakieś inne auto, jakieś inne zajęcie, bo przykro mi, konfiskuję ją. Nara.
Już kurzo usrany, nie? Już, że kwajki najważniejsze, nie? Ty. O, kurwa. Gładzie? Słuchaj. Radio tu masz? Zaraz odpalaj cygareta.
No to.
<clears throat> Słuchaj. I ten. I co ja tego dał? Kurwa.
No.
Aha, dobra, ja już to rozumiem. Tak jak to jest wydrukowane, tak to jest...
No. A ona chyba powycinana jest, nie?
Nie, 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 nie.
Nie? Ja, powycinana.
Ja.
Powycinana jest. Już.
Ty, bo to nie jest takie kurwa proste, chłopie. Ja z kosą.
Let's go. Leśna przygoda.
Siema.
Siemanko.
Widzisz, na internecie teraz się tak stanęło.
I bardzo dobrze.
Bardzo dobrze?
Oczywiście, zgadzam się na wszystko. Z mordeczką moją, gdzie się ciężarówka, w niej mijamy.
<laughs> Ej. <laughs> A my widzisz, auto kleimy.
Dżinsów nie mamy.
No.
E, Łukaszku, daj mi ten klucz, mi powieś tu na kark, bo ja muszę, na szyję, bo ja muszę iść przynieść tą następną pizzę.
Busa obleśną przygodę. Na kark? Proszę. Ona miała trzydzieści sekund jeszcze, no.
A masz te szersze wlepki, żeby na ciężarówkę założyć?
YouTube te? Martynko, wyślij mi tam YouTube'a tego.
Tak?
Bo chłopaki, chłopaki chcą.
Holo? Jakiego YouTube'a?
No rzuć tam z okna YouTube'a jednego.
Ale ja zaraz przy...
Ja jestem psychopatą na punkcie takich filmików życiowych z roboty.
Co, otworzyć drzwi?
Kurwa no, otwórz drzwi.
No, zawinęło ci się.
No, ale ogarniemy. Ford świeżo umyty.
Ty, to ja stara przywiozę do oklejenia.
To ja, to, to jest yy, tego.
Dobra, halo, my lecimy i na Olzie będę wszystkim godał Leśna Przygoda.
No, miłej zabawy. Leśna przygoda. Trzymaj się.
Dziękuję ślicznie, że oddałeś mi swoje serce.
Ja również dziękuję. No, jedyna, hopie, jedyna to jest.
Projekt twój oddałeś mi.
No.
<laughs> Ja jestem szczęśliwy i pamiętajcie wszyscy dookoła, że Felo oddał mi to.
<laughs> Ten jak to zobaczy, co się czaił, to się zapłacze, kurwa.
No, płaczcie, ale Felo mi to oddał. Najlepszy człowiek życia. Nara.
<laughs> Na razie.
Ale chodził.
Chodza, ej, ja już mam powoli.
Przyjechał kolega.
Siema!
Dobry. Felek już do pracy jedzie, ale jeszcze może. Także...
Do zdrówko!
Siup. <laughs> Przywieźli go. Szwagier go przywiózł. Mówi, przyjechał z rodziną. Ze szwagrem. Ja mówię, szwagier to nie ma rodzina.
W lesie przygoda czeka nas. Skania najlepsza, ruszamy w las. Przez gęste drzewa, przez zielony gaj. Skanią w sercu, przed nami raj. Leśna przygoda, Skania najlepsza. Razem w podróży to nasza przestrzeń. Przez góry, doliny, przez każdy szlak. Skania prowadzi, to nasz znak. Wśród śpiewu ptaków, wśród szumu drzew, Skania nas niesie, to nasz śpiew. Każda przygoda, każdy nowy dzień. Skanią w lesie spełnia się sen. Leśna przygoda, Skania najlepsza. Razem w podróży to nasza przestrzeń. Przez góry, doliny, przez każdy szlak. Skania prowadzi, to nasz znak.
Leśna przygoda, Skania najlepsza. Razem w podróży, to nasza przestrzeń. Przez góry, doliny, przez każdy szlak. Skania prowadzi, to nasz znak. Leśna przygoda, Skania najlepsza. Razem w podróży, to nasza przestrzeń. Przez góry, doliny, przez każdy szlak. Skania prowadzi, to nasz znak.
Dzień dobry, dzień dobry. Nagrywam to pod respiratorem, bo chciałem tylko powiedzieć, że rozładowana w ogóle kamerka, ale mam tutaj bluzę taką. Kuri! Kaj to lecisz, kaj by cię dać? Na chwilę na ramię? Spadnie. Taką bluzę mam tutaj dla synka takiego, co robi zdjęcia ciężarówką. Fajna inicjatywa od chłopaków, w ogóle cieszy mnie, że to jest bluza z Leśnej Przygody. Także spoko, mam nadzieję, że, że będzie synek zadowolony. Ja bym był, także pozdro. Elo.
Idzie młodzieży. To jak idziemy, idzie młodzież, to idziemy dać. Trzymaj jedno. Siemano młody, jest Truckspotter. To dla leśnej przygody nagrywamy. Młody, tutaj masz, trzymaj, nagrywaj. Tu masz od nas, od nas, od całej firmy Transpol. Tak. Tu masz od kierowców z Transpola i Leśnej Przygody.
Mhm.
To się zrzucili kierowcy z Transpolu od nas i kupili ci tą bluzę. To jest dla ciebie, a to jest od Leśnej Przygody.
Dziękuję bardzo.
Gratis dla ciebie też. Masz naklejki. Leśna Przygoda o tym wie. Nie? Felek, kartofelek. Proszę ciebie bardzo.
Dziękuję bardzo.
Także już masz bluzę, masz, masz co nosić. Wszyscy kierowcy z Transpolu zrzucili się i ci kupili bluzę.
Zima idzie.
Nie?
Pewnie.
Owocek? <laughs> Także młody Truckspotter z żar już ma.
Piękny prezent.
Bluzę, koszuleczkę od Leśnej. Felek, kartofelek, pozdrawiamy, nie?
Don't be sad, don't you cry, just let go of your pain. And when you fall asleep, know tomorrow's a new day.
Trzymaj, Felo, zbierasz zdjęcie czapek, dodajesz ciuchów czapek. Patrz na to. Używana codziennie od półtorej roku.
It's a new day, so shine bright. Look at your life, new day. So shine bright.
Look at your life.
Cześć, siedzę u Felka w samochodzie. Co oni odjebali z jego samochodem, żeby tak doprowadzić do takiego stanu samochód? Felek będzie załamany, od poniedziałku będzie w pracy. Jarają tu papierosy, no szok. Popatrzcie sami. Tu wszędzie brudno, tu jest wielki jeden syf. Patrzcie, coś się dzieje. Gdzie jego chodniczki, gdzie jego firanki? To jest nie do pomyślenia. O. I jeszcze palili papierosy w jego aucie.
Ku... Nie, dobra, nie będę zaczynał od przekleństwa. Chciałem powiedzieć, że wracam. Tydzień czasu mnie nie było. Plus miesiąc. <laughs> Także jadę, jadę, muszę się z powrotem wdrążyć ten cały system, co tam na dźwigu słychać. I jadymy, nie? Miesiąc czasu i tydzień. Tyle trwało, zanim ogarnąłem kurs, no, kwalifikacji. Ogólnie cztery, na cztery tygodnie czekałem na to, żeby, żeby dostać profil kierowcy zawodowego. No, bo problem cały był w tym, że wcześniej jak to robiłem, mieszkałem w innym powiecie i, i, i teraz był okres urlopowy. Akurat pani, pani, która się tym zajmuje, była na wolnym dwa tygodnie. No i jak tak zadzwoniłem tam, to usłyszałem, że mój wniosek leży tam któryś w kolei. No ja mówię, ale ja już cztery tygodnie czekam, no ale pani była na urlopie. No dobra, na jutro to panu zrobimy. No i tak to trwało cztery tygodnie, ale... Ale w końcu minęło cztery tygodnie i za się miesiąc i tydzień, Felek jedzie, kursy zrobione, wszystko ogarnięte, jadymy, będziemy jeździć. Będziemy jeździć po kraju, zanim nie dostaniemy prawka. Au. Dzień dobry, Skanio już czeko, dzień dobry, ku. To nie moja, moja była. A tu Dawidkowy, Mercedes, Jack Daniels. Jadę już tutaj. Co tu się dzieje? Jelenia Góra. Są my we Skanio. Tam poziom oleju. Jest okej. Jestem, wróciłem. Tak łatwo się mnie nie pozbędziecie. Hehe. <laughs> Rozpakowany. Jadymy do lasa. Kierunek Barlinek. Au.
Wyjechał jak z lasa. Załadunek udany. Jeszcze tu przyjadę trzy razy. Także sobie na spokojnie dzisiaj będę... Na spokojnie sobie dzisiaj będę pykał. Poniedziałeczek. Pozdrawiam.
Don't be sad, don't you cry, just let go of your pain. And when you fall asleep, no tomorrow's a new day. Don't be sad, don't you cry, just let go of your pain. And when you fall asleep, no tomorrow's a new day. It's a new day, so shine bright, look at your life, new day. So shine bright, look at your life. It's a new day.
Tanie to kurwa.
Co to tu jest? Kamień.
No tak, walizkę dostałem. Jest i taki wielki sznypel. Więc jak oni robią te opony, że teraz kamienie się wbijają.
Nie wiem, kurwa.
Bardzo dobra guma.
No. Nie! Z powrotem. Jak tam nie zalało was?
Nie wiem co ty, ja to do rzeki mam, wiesz, szesnaście kilometrów.
Aha.
To mnie nie zaleje, nie? A tu, wiesz, Słubice spodziewałem się na sobota, niedziela, nie?
Tak?
Ale, no.
Tak to mają zaplanowane?
Tak miałem zaplanowane.
Kurwa.
Leci, do następnego, nie?
Trzymaj się.
Tak jest, szerokości.
Się nie puszczaj. Na razie.
So shine bright, look at your life, new day. So shine bright, look at your life.
Pamiętasz o tej dziurce tam, nie?
Pytanie mam.
No.
Nie znalazł się tutaj mój korek czasem?
A nikt go nie szukał.
Kurwa, bo ja tu zatankowałem i potem robiłem nawijkę i wypadł gdzieś, kurwa. Nie było tutaj. Nikt nie zgłaszał.
Nikt nie dawał, nie? Metalowy, czarny, biały jaki?
Taki jak tutaj jest, do, do baku.
Aha, srebrny.
No.
Kurwa, nie ma. Będziemy improwizować. Trytytki. Chodzi o to, żeby tam maraz nie naleciał. Kurwa, coraz głębiej tam wpadam. Cofniemy tam troszkę, żeby te grubasy tam złożyć. A grubasy. Te grubsze. Osiemnasta. To kebaba sobie zamówię chyba. Mieszana, mieszana. Z wołowiną. Ja muszę stanąć tak, bo ją nie wyleza. Ty, mieszana, mieszana. Dzień dobry bardzo. A, pierwsza nocka po wolnym w aucie. Czy się Felek wyspał? Chyba się Felek wyspał. Pozdro. Mhm. Aha. Dobry. Kaj to mamy?
Tak, to mamy i tutaj mamy. A, widzisz to sprzęt? Będziesz, będziesz umiała się tym y, obsługiwać?
Czym?
A tym, o pan. To taki specyficzny, nie?
A, pistolet.
Ja tym naprawiałem twoje bulbulatory.
Nie wiem, czy będę umiał. Chyba ja.
Czekaj, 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 ja się rozwinę. Kurwa.
Rozchwytywany od rana.
Serwis Darecki słucham. Halo! Eee, szykuję, ale mam awarię na Meborze, muszę jechać do Mebora. To Paweł, ile tam potrzebujesz atmosfer?
No. No, żeby nadmuchać. Jeszcze w gówno wlazłem, kurwa.
Ja...
Zęby poszedłem myć, mówię, co tak śmierdzi, nie?
Kurwa, gówniana robota.
Martyna mi dzwoni, też mówi, z psem była i w gówno wlazła, nie?
A to wy razem, kurwa.
No, będziemy bogaci chyba dzisiaj, kurwa.
Razem w tym gównie siedzicie.
<laughs> Po uszy, kurwa.
Dobra, ja lecę na awarię.
Ja. Widzę gwoździa. Nie ma chuja.
Wtorek, <clears throat> akcja worek, trzeba będzie koło zmieniać. Kiedy omalowany cały w leśnym. Jadymy na bazę tego gwoździa wyciągać. W sensie zmienić koło. Koło zmienione. Jadymy dalej. Jak wyjadę z tego kanala. Nie wpadając do niego. Chyba wyjadę. Ojej, ojej. Miesiąc czasu i tydzień nie miał kierownicy w rączkach i już się zrobił odcisk. Ojej, po jednym dniu. Ojej, ojej, ojej. Ojej. Praca w re na bazie. Au. Dobry! W którą stronę się obracasz? <laughs> Ty, a to jest takie ładne na tartak. To mogę zwozić potem. A skąd to wozisz?
To miałem z Karska.
Z lasu. Z lasu. Mamy to, ludzie, mamy to, idziemy montować. Mamy to. Felek przyszedł po urlopie, nie trybi do końca i zatankował i pojechał bez korka. Moje zabezpieczenie. Ale tutaj ten łańcuszek to mi tak nie za bardzo pomoże. Już? No. To będziemy mieli z kietą, a tam mamy bez. No i dobra. Ważne, że mamy. Okularki trzeba zmienić. Majne widzowen, widzo, widzowie, widzownie, wid, majne widzowni. Słoneczko wstaje. Pięknie. Może puściliby my ptoka. Ciekawe, ile tam ma powera. cztery osiem zero siedemnaście. jedenaście kilometrów mam, no nie wiem ile sobie za to kurwa pisać. Otwieramy bramę i jadymy. Pogoda dopisuje, środa mija, czternasta godzina. Jadymy. Po szósty kursik. Czyli jeszcze ten i jeden. I mamy to.
Au. Au, jadymy do luftu!
Como lo canto y lo siento yo. Y lo siento yo. Bailalo, gózalo. Pero goza tu manera. Pero goza tu manera. Bailalo, gózalo. Como lo canto y lo siento yo. Como lo canto y lo siento yo. Bailalo, gózalo. Como lo canto y lo siento yo. Bailalo, gózalo. Como lo canto y lo siento yo.
Aaaa, polotane, kurs numer sześć, bo już się potraciłem tyle tego dzisiaj. Mam załadować, za niedługo przyjedzie grzechotnik. Podobno żyletnik. Będziemy się ładować. Obejrzyjcie, kogo ja tu spotkał. Co to za pierun tu jedzie? Łysy jeszcze bardziej ode mnie. Żyletnik everybody, kurwa. Everybody pomarańcze. I da go załadować, tego pieruna.
Dobry! Hyc jak pierun.